Razie, chodź.
Gdzie ty mnie prowadzisz, człowieku?
No chodź.
No co tam, złom?
Słuchaj.
No mów.
Jaki złom?
No złom.
A co tu widzisz? Jaki złom?
Co ty zbierasz w ogóle, rowerki?
Człowieku, to jest moje królestwo rowerowe, zobacz.
Wow.
Widziałeś?
Ale co, będziesz ten naprawiał, czy co?
Słuchaj. <clears throat> Zawsze można coś z nich zrobić.
No ale tamte staroci, zobacz.
Jak to starocie tamte?
Bez siodełka?
Darek, ja się wybieram do Chotyłowa.
Gdzie? Jeszcze raz proszę.
Jest taka miejscowość Chotyłów.
Chotyłów?
Tak.
Daleko stąd?
Tam jest, jest kawałek drogi, prawie dwieście kilometrów.
I ty rowerem chcesz jechać? Bez siodełka?
A kto powiedział? Jak to? No, no co ty?
No. A którym wreszcie rowerem jedziesz? Tym?
I nie dałeś mi dokończyć.
No to przepraszam, ci wciąłem.
I tam jest, proszę ciebie, taka impreza, będzie w stylu retro. Rozumiesz?
Wow. No to nieźle.
I rowerami będziemy jeździć, wiesz, takimi rzeczami, rozumiesz? I to jest dla starszych ludzi, wiesz.
No to ładnie.
Znaczy starszych, co się czują bardzo młodo, wiesz, bo to lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte i ja chcę pojechać sobie rowerkiem.
No ale... I, <laughs> ale Zbyszek. Ale ten zarost też jako retro będziesz.
No to dlatego mam zarost, rozumiesz?
Jeszcze.
I ja sobie proszę siebie wybieram taki, zobacz. To jest rower właśnie z tamtych lat.
Tak.
Ale posłuchaj.
Dętka też, znaczy i opona też.
No to po co mam tamten rower? Z tamtego roweru przełożę sobie koło, jeszcze sobie coś dopasuję do tego i będę grzał.
A wentylowane siedzenie to już...
Ale siodełeczko jest skórzane.
No to ciekawie, ciekawie. No to ładny weekend się zapowiada.
No. A siodełeczko ma skórzane, wygodne jest do jazdy. Ja jeżdżę codziennie do pracy, jestem wytrenowany.
No dobra. No ja wiem, no ja wiem.
Słuchaj, ja go biorę, idziemy go, pomożesz mi go umyć i w razie czego koło zmienimy.
No dobra, to... Jest czas, to dawaj.
Dobra.
Jak masz dojechać, tylko weź, weź sobie dętkę za zapas, mówię ci.
Ja mam zamiar dojechać. Tak?
No, dwieście kilometrów to nie jest takie hop siup.
Dojadę. A to ty we mnie nie wierzysz?
Wierzę, ale <laughs> różnie to bywa.
I zobacz, patrz, o teraz.
O kurde, światło dzienne zobaczył, daj spokój, człowiek.
Tak. To był...
I kiedy ty jedziesz? Jak to, jaka to miejscowość?
Miejscowość nazywa się Chotyłów.
No. A dokładnie?
A tam, a tam w tym Chotyłowie są łowiska Kubiki.
No. Ty tam czasem nie byłeś ostatnio?
Byłem.
Nie za dobrze ci teraz?
No właśnie polubiłem to miejsce i mam zamiar tam jeszcze raz wrócić.
A poznają cię z Sobrodu teraz?
Właśnie dlatego zapuszczam brodę, żeby mnie bardzo nikt nie poznał.
No.
To przynajmniej nałowię sobie ryb. A ty, a ty co?
A ja teraz ja się, ja, ja się pochwalę, a ja się pochwalę.
A ty co będziesz robił? O.
Też jadę. Tylko w drugą stronę.
Rowerem?
Nie. Zaprosili mnie i także do Żelechowa jadę.
Gdzie, do, żel, do żelek?
Koło... Nie Żelek, Żelechów, też mam dziwną nazwę, ale...
Żel, żel, żel.
Żelechów, no, koło, koło Ryki. Także...
A, a czym jedziesz?
Zawiozą, nakarmią. Dni miasta są także.
O, to ja widzę, kolego, że ty, że ty trochę wyżej idziesz ode mnie, a ja muszę sam zajechać, sam se ryb nałowić.
No. No. Widzisz. Tak to wyszło. No dobra. To...
O, panie, to ja widzę, że ty wysoko stoisz, bracie.
No a jak? A jak?
Wy, wyższy ode mnie jesteś, to i wysoko stoisz, bracie.
No to co? <laughs>
O, kolego. No.
Ładnie, ładnie powiem ci, że weekend.
No przecież jak, jak weekend, to weekend, wiesz.
No co, ale rybki jednak czy jak wreszcie? Bo ja już tego nie rozumiem.
Tam jest, słuchaj, to jeszcze raz, jeszcze raz ci wytłumaczę.
Bo mnie to wybije z rytmu w ogóle. No.
Rowerem jadę, bo tam są, jedziemy klasyki na kubiki, to znaczy stare pojazdy, takie rzeczy, rozumiesz?
No tak.
No.
Tylko mnie to zmieniło teraz miejscowość. Byłeś tydzień temu i teraz znowu jedziesz i...
Miejscowość jest Chotyłów, ale tam jest te łowiska się nazywają kubiki, rozumiesz?
No. No dobra, to jedziemy na pikniki.
No.
Ja jadę do Żelechowa na piknik i ty jedziesz na piknik.
No. A ja, a ja jadę kubiki na klasyki, no.
No i dobra. No i dobra, bardzo dobrze.
Więc mamy, ciekawe, ciekawe co Paweł będzie robił.
No to chodź, chodź, tędy.
Chodź, bo tutaj będziemy go myli przy, przy tego. Ja to muszę sobie wyszykować, ale że już wszystko wiem.
To już wyjaśnione.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe co Paweł będzie robił.
Ale ja nie mam pojęcia.
Tak przynajmniej nie będziemy się widzieli przez weekend.
<laughs> No kurde, przynajmniej ładny...
Ty, a co to jest? Zobacz, patrz.
No to wyczułka, panie, kurde.
Mercedesik elegancki stary.
Mercedes, a... Widzisz, pasuje? Nie lepiej ci
No.
Cześć chłopaki.
Mercedesem. O!
O, jest, zobacz, patrz.
No, co tam u was?
Siemano.
No co, plany, plany, panie kierowniku, plany.
Jakie plany? To jest wiadomo, że planuje się robotę.
Jak to?
Planujemy weekend.
Nie samą robotą człowiek żyje.
No, a co?
Właśnie to chodzi.
Weekendzik się zaczyna bardzo ciekawie.
To ty kurwa, te, <laughs> co to jest? Jak to się mówiło kiedyś na to?
<laughs>
Eee, Ukrainę ruską? Jak to się mówi? No jakiś tak.
Nie, bo do Ukrainy.
Szykujesz się na ten wyjazd?
Na wyjazd właśnie szykuję sobie to na bardzo poważny wyjazd. Jadę do Chotyłowa.
Chotyłowa?
Tak.
Ale gdzie to jest? Po co ty jedziesz tam?
To jest bardzo poważny zlot starych pojazdów. Kubiki na klasyki. To znaczy, że to są lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte pojazdy, proszę ciebie, i tam będzie wielki piknik zorganizowany.
No to dobrze, że go wzięli, co?
No właśnie, o to chodzi.
Bo oldtimer, oldtimer i rower.
<laughs> No, tak pasuje, bo ten...
Jo, o.
Ja tam jadę, brodę zapuściłem, żeby tak się przykamuflować, może
A co zrobił?
To weź trochę może jeszcze pasło.
wiesz, przy tego.
Ty.
Nic nie, a ty, a ten jedzie na żelki, ty, on na żelki jedzie.
A to u ciebie co?
Dawaj, zobacz. Bo ja muszę, bo ja też jadę na piknik.
Weź!
I daj spróbuję,
Też jedziesz?
Słuchaj, słuchaj, ty, takim nożykiem to kwiczą golił pyzdrę, rozumiesz?
ale pokaż spróbuję.
A ja się nie tam.
Pokaż, bo ja, słuchaj, bo ja też ci się przyznam, dzisiaj taki mamy filmik gadanowy, bo ja też jadę na piknik, ale jadę do Suwałk.
Nie ma! No.
O.
Jadę na zawody kawaleryjskie do Suwałk.
Wow.
E, możecie mnie tam jutro spotkać, w so, piątek, sobota, niedziela na zawodach kawaleryjskich e, w Suwałkach. Zapraszam. I chcę sprawdzić szablę, czy jest ostra. Pokaż, no.
Dobra, ty na mnie, ty na mnie to se tutaj nie próbuj, kolego, nie próbuj, bo jak ja wezmę, wywie, wyciągnę tę rurkę
No dobra. A ty gdzieś też jedziesz?
Też jadę, że...
z tego.
No to...
Posłuchaj, ale to, to jest tak. Ja jadę rowerem, po niego przyjeżdżają, a ty na koniu?
No. A ja na koniu.
No to, o, to ładnie.
Każdy ma swój transport.
To czyli dzisiaj ten weekend orły w rozjazdach, tak?
Tak,
Tak jest.
Dobra, Zbychu, to jak ty jedziesz tam e, do tego Chotyłowa, e, do bardzo fajnego miejsca i <laughs> na zlot e, klasyków, to weź sobie tego Mercedesa.
nareszcie.
No właśnie, to mówiłem mu.
Nie.
Dlaczego?
Nie. Przecież wiesz doskonale, że mam nogi wytrenowane, codziennie jeżdżę do pracy rowerem. Ja oprócz siebie dwie paki, to tak śmignę i no dym.
No tak, dwie paki.
Jak to się mówi, ghost, dobrego pracownika ciężko znaleźć, to jemu,
Ale dwie paki, słyszysz?
O!
O, dwie paki.
jemu te kurwa nóżki chodzą, bo jak ja idę tam, to on idzie tam.
Tak.
Jak ja idę tam, to on spierdala mi tam. I tak w kółko kurwa cały czas.
To ciebie też ciężko zobaczyć, bo się za konia schowasz i cię nie widać.
Ale dobrze jest.
No dobra, to
A ten w samochodzie
Tak jest.
słuchajcie, e, nasi fani, dzisiaj tutaj ze złomowiska gramy, ale gramy taki fajny odcinek, że orły w rozjazdach,
siedzi bez przerwy.
No właśnie, także.
więc Zbyszka będzie można spotkać. To jest Chotyłów, to jest Biała Podlaska,
W Chotyłowie Biała Podlaska.
Tak jest.
e, na Kubikach. E, tam jedzie na zlot, e, na zlot e, <laughs> starych
Dokładnie.
O.
ludzi, starych samochodów.
Ja jadę na dni miasta Żelechów, także
Żelechów, to tam do
Tak.
tak, koło koryki na Żelek, no.
Żelechowa. A mnie możecie zobaczyć w Suwałkach, więc e, zapraszamy do oglądania, a w poniedziałek wam e, zdamy relację, e, jak to przeżyjemy.
Jak się odbyło. Jak ci jak dojechał.
Dobrze. To jak tak powiedziałeś, to ja powiem ze swojej strony tak. Zapraszam do Chotyłowa na łowisko Kubiki. Bierzmy ze sobą dzieciaki, niech zobaczą, jak się bawią stare wapniaki.
O!
O kurde, Zosia zrobił.
Dobra, pozdrawiamy.
Dobra, pozdrawiamy, najlepszego.
Na razie.
Najlepszego, idziemy.
Dobra.
Chodźcie, idziemy.
To było dobre.